Żeglarzom wracającym z morza na pamięć przywodzicie dom. Rozbitkom wasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny ląd. Żeglarzom wracającym z morza na pamięć przywodzicie dom. Rozbitkom wasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny ląd.
Ze Świnoujścia do Walvis Bay droga nie była krótka, a po dwóch dobach albo mniej już się skończyła wódka. Do brydża krzyknął siwy flak i z mety rzekł dwa piki, a ochmistrz telewizor wlał nie byle jakie siki.
Cztery piwka na stół, popielniczkę fet, jakąś damę roześmianą król przytuli wnet. Gdzieś między palcami sennie płynie czas, czwarta ręka króla bije, a taram, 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 taram.
No a w karcie tylko jeden as i nic poza tym nie ma. Ale nie powiem przecie pas, może zagrają szlema. Kontra mu rzekłem, taki blef by nieco spuścił z tonu, a pret mu na to cztery trefl przywalił bez par.
Pamiętam ten grudniowy dzień.
Hej, stary, spójrz, czarna chmura rośnie w dali.
Hej, Holloway, i ciągnij go, Joe.
No stary, czy widzisz ją, ta czarna chmura na nas wali?
Hej, Holloway, i ciągnij go, Joe.
A kiedy byłem mały, brzdąc wuj brał mnie na kolana.
Hej, Holloway, I ciągnij go, Joe.
E, płacząc rzewnie whisky pił, pił ze mną aż do rana.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
O, słuchaj synu, mówi mi, byś kiedyś nie żałował.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Ojowi twemu straszna rzecz odpadła, bo nie używał.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
E, nie powtórzyć błędu wcześniej wziąłem się za kobiety.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Poznałem pierwszy miodu smak z dziewczyną z London City.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Jankeska jedna rzekła mi, chodź ze mną, nie bądź głupi.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Przez dwa tygodnie, mówię wam, i oglądała tylko sufit.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
A potem była Spanish Girl, była gruba i leniwa.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Ukradła całą forsę i uciekła głupia baba.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
No, no i tak to szło, a teraz w Gdyni lole mam.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
O, Lola to skram, to za to cudo mówię wam.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
O, buzia, nuzia, rąsia, włosy, biuścik i to co lubię.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Ciąg brachu, ciągaj go, bo ja go lubię, to podlubię.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
Biała czy czarna, czy kolorowa.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.
O, lole to lole, mu lole bierz, bo lola dziewuchę zdrowa.
Hej, haul away i ciągnij go, Joe.